Z twarzą dziecka.
Kurczę, teściowa przyjechała, muszę do niej zajrzeć.
Ej, to mogłoby coś takiego być, ale
Z nimi posiedzieć. Bo jeszcze ją nie, tylko się przywitałem i nic więcej nie zrobiłem.
stworzyliśmy właśnie 80 beczek.
Już przyjechała, tak?
Na przykład w opisie, że taka karłowata ta brzoza, że właściwie na przykład.
No. Ona już jest tutaj od trzeciej, ja siedzę w domu chyba od pół do piątej, przywitałem się i poszłem.
To krzak przez LZ.
A, bo ty mówisz, że ty właśnie miałeś być dzisiaj późno w domu, nie?
Trochę nam brakuje tej
Mówiłeś, że o 6, może później.
Nie uważacie?
Ale byłeś już, zanim ja przyszedłem, już widziałem, że byłeś na grze.
No. No. No, pięknie wszystko, ale nie pojechałem po papiery od auta, bo powiedziałem temu gościowi, niech mi przyśle je pocztą. Dlatego też jestem wcześniej, bo po papiery 3 godziny jechać ogólnie, to mi się nie chciało.
Ile to kupić?
Mhm.
Co? Ile to kupić, jak myślicie?
3 godziny też by mi się nie chciało jechać po papier.
No. Kurczę, korki o tej porze są i...
Ktoś mnie celuje. W ogóle ktoś mnie wykrył.
Nie, ja chciałem
Tutaj. O, średni chyba ten.
100 base.
Ale ja jeszcze nie przeładowałem, nie? Od początku gry.
Ja też nie.
Będzie
O, bo ty masz to samo, co ja?
Ja też nie, ja mam jeszcze 5 sekund. No, 6 pocisków.
No.
<laughs> Kurde, 48 sekund.
Ja dopiero teraz, nie?
No ja też.
O, no tak, no ten sam czołg mamy.
Mam to samy magazyn.
Dobra, bo ja wiesz, kurwa, ja gram, kurwa, dosłownie leżąc głową w dół, nie? Więc, kurwa, muszę siąść. <laughs>
Kto się leje?
To się leje. Nasi z nie naszymi.
Ej, Oliwia, win?
Czuję, że wyjadą te ISMki.
Ja pindole, czołg letki, kurczę, i pocisk nad nim.
Nad nim.
Co chcesz, Oliwia?
Tu chyba jest lekki czołg.
Ja pierdzielę, drugi raz o nie wtrafiłem.
Robiłeś.
Ty, chyba zniszczyłem mu magazynek.
No.
Bo za pierwszym razem w bok mu strzeliłem i pokazało mi zniszczenie magazynku i za drugim razem go od razu jebłem.
Nie, bo ja go...
A ja tyle...
No ale ja mu też przebiłem go. 250 obrażeń ma być.
Ale to nie sądzę, żeby trzema strzałami go całego ściągnąć. No zobaczymy po grze. Może będę miał specjal od wybuchu. Kurna. Ja bym pojechał tam. Wiem, że to jest ryzyk. To jest ryzyk teraz, co robię.
Lekki, lekki jedzie na nasze autki.
Ja pindole.
Kurwa mać.
Trzeci strzał i nie trafiłem.
Zbijam się, kurwa.
No w końcu.
Kurwa, z dupy strony i skrzydła pierdzielę. Frajer, kurwa.
No to sorry, ale ja nic nie zrobię, a ja mam przeładunek.
Z tyłu, kurwa, czołg. Ja jeszcze mam dwa pociski.
Z czerwonych strzela. Skurwiel. Obiekt.
Jebana szmata. Dobrze.
Może zaraz może z góry zjechać ktoś?
Wiem, ale ja 30 sekund przeładunku mam jeszcze, więc jadę hajla baja. Po prostu. Bo inaczej zginę.
Zaraz mnie leki zaraz ubije, kurwa. Szmaciarz, kurwa, z czerwonych cwele, kurwa, grający. Kurwa, frajer.
Spierdziel.
6 sekund mam.
Szmaty, kurwa.
3 sekundy.
Obrzydle, kurwa. No to włoskie, Włoch, kurwa, pieprzony.
Jezus, letki.
Ja mam dosyć, kurwa.
Nie trafiłem.
Ciota.
Ty, on mnie nie widział w ogóle, ten letki.
Dawaj go. Bo on we mnie strzela. Dobra.
Okej.
Poszedł. Dwa pociski mi zostały. Na dole jest ciężki.
Okay. Tutaj jest jeden...
Zniszczyłem mu magazynek znowu. I przeładunek mam 40 jeszcze coś sekund. Tu jest, on patrzy we mnie? Patrzał.
No.
Ja przeładowuję jeszcze. Jedzie tam do ciebie. No nie mogę ci pomóc.
No. Dobra, dobra.
30 sekund mam jeszcze, a mam cały czas celuję w niego i mam jego tył i bok, rozumiesz? Poczekaj, niech ja zdążę przeładować 20 sekund i go całego ściągnę.
Odbiłem się z boku.
Całego go ściągnę. A Szajek już nie żyje.
Nie.
Dobra, ja czekam.
10 sekund, Paweł.
Dobra, czekam.
Dlaczego mu się pokaż, żebyś się nie odwrócił na mnie, tylko na ciebie, nie?
Ja się z nim...
5 sekund, tylko nie zgin. 4 sekundy.
Nie, jestem pełny. On się patrzy.
Dobra, walę w niego.
Odbił się ode mnie. Odwraca się do ciebie?
Odbijam się. Nie, dawaj mu teraz w tył. Bo ja nie mogę strzelać mu dobrze. Super, super współpraca, bo ja się od przodu jego odbijałem, więc strzelałem, póki miałem bok. Ale że on się odwrócił w twoją stronę. Patrzcie, na J9 trzy czołgi nasze ciężkie nie mogą sobie z jednym poradzić, nie? No przecież trochę to jest też śmieszne, nie? Jest gdzieś niszczyciel, nie wiem gdzie.
No, co poradzili.
A ja jestem na dobicie.
Skąd wiesz?
No bo mam 140 życia.
No nie, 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 bo Filip mi mówi, że on jest na F3 ponoć.
Nie wiem, gdzie jest ten niszczyciel.
Czy co jest?
F3?
Jest, u nas jest.
Jest, na naszą bazę wyjechał.
No, na 4. No.
No.
Początkową.
A to jest na wyniszczenie, musimy się kurwa cofnąć.
Tak.
Ja się cofam. Jaki to jest niszczyciel? Ósemka.
O, arta jest, dobra, ja nic nie zrobię. Dobra, niech oni tą artę wezmą, a ja może zdążę dojechać.
A!
Kurwa, ta jedna mu się nie udała.
Może ja zdążę do tego niszczyciela chociaż dojechać. Chociaż pewnie nie, tamte. Paweł, wyjedziesz mu na tył
Odpalił artylerię.
Nie, ja nawet nie zdążę mu wyjechać.
i drugi ciężki. Jak zdążysz, ten nasz niszczyciel nie wiadomo,
Odpalił artylerię.
Tam niszczyciel jedzie.
czy go zabiją. No ale nie wiadomo, czy go ściągną.
On będzie popatrz, dwa niszczyciele. O, już.
A, on był na dobicie, dobra. Okej. Ale powiem wam, że w tej grze fajna współpraca była. Ty go tu, ja go wtedy z boku, później on się we mnie odwrócił, to ty go na bok.
No.
No. I w ogóle tak przeciwnicy byli mało zainteresowani nami. Tak wydawało mi się.
No.
Mieliśmy dużą pole swobody, nie? Nie wiem jak tam Szajek, bo wiem, że zginął wcześniej, ale przynajmniej mnie tak za bardzo nie strzelali. No kurwa, jestem pierwszy. W jaki sposób? No ale ja zrobiłem 2400 prawie obrażeń z dziewiątkami grając, no to drugi damage w drużynie, kurde. Nawet się nie spodziewałem. Ty chłopaki, no dzisiaj mi z wami idzie dobrze.
Dobranoc. Dobranoc.
Dobranoc.
Cześć.
Dobranoc, dobranoc.
Cześć. Dobranoc.
No, ona.
Pozdrawiamy.